Yo, siemanko, witam serdecznie. Kolejny odcinek z gry Diablo trzy Ultimate Evil Edition. Kontynuujemy naszą przygodę w tym ohydnym, śmierdzącym lesie. Oczywiście ja sobie tutaj jeszcze chodzę i ogólnie sprawdzam, czy nie ma czegoś, że tak powiem, jeszcze tutaj do zebrania. Z tego co widzę, to chyba nie.
Byliśmy z wujkiem Dekardem takie miejsca. Wspomnienia wracają.
Zbadaliśmy chyba już wszystko, bo raczej większość.
Jest tyle miejsc, które moglibyśmy razem zbadać.
Tu widzę, że jest zaznaczony jakiś teleport, ale oczywiście standardowo nie zbadałem drugiej części lasu. Tu mamy jakiegoś przeciwnika,
Nie jest jeszcze.
więc oczywiście go spróbujemy rozwalić. Mam nadzieję, że mi się uda.
Pewnego dnia
Poszedł w piździec. Cóż, cóż my to zdobyliśmy nowego? Właściwie nic ciekawego. Jakąś nową umiejętność yy, polepszającą, tak? Czy też nie? Tutaj, co tutaj mamy? Tarcza skutkuje się na mniejsze fragmenty, które trafiają większość liczb przeciwników. Trafienie wrogowie otrzymują... Cel zostaje ogłuszony. Nie, dziękuję. Na pewno to weźmiemy. Natomiast yy, tutaj oczywiście weźmiemy sobie to. I czy mamy coś jeszcze? Towarzysz. Drogi towarzyszu. Potężny atak dy- dystansowy, który wywołuje eksplozję przy trafieniu. Zadając obra- obrażenia od... Dobra, a tutaj? Ja myślę, że wybierzemy to.
Robisz się za dobry w te klocki.
Dobrze, zwiedzamy dalej. Tu jeszcze jest jakaś skrzynia. Coś tu było, ale to niestety... Niestety chyba... Chociaż jak porównamy to z tym, co teraz tu mamy. Eee, nope, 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 nope. Dobra, dalej, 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 dalej. Dalej przemierzamy cały teren. Szukamy, eksplorujemy. O Jezu, co, co to, co to tu wyszło?
Jeszcze nie tędy.
Co to wyszło? Jacyś nowi przeciwnicy. Troszkę twardsi niż normalni. Wow, wow, wow. Rozwścieczone widmo. Ciekawe, ciekawe.
Opowiedz mi coś więcej o gospodzie, którą
Mamy jakąś tarczę. Tarcza niestety również mi się nie przyda.
Świat jest pełen niebezpieczeństw. Każdy potrzebuje miejsca, przystanku w podróży.
Zwiedzamy dalej. Kolejne zombiaki.
Na pewno świecą serce.
W ogóle ten... Aha, bo to jest... Dobra.
Jeśli tylko uda mi się przeżyć.
Muszę pozwiedzać wszystko. Takie jest Diablo, moi drodzy, dlatego te odcinki mogą być niezbyt ciekawe. Mogą być nudne, ale przykro mi. Muszę pozwiedzać cały teren, tak aby wszystko... Tu znowu coś się świeci. Kolejne wejście dziwne. Drugie, kolejne dziwne wejście. Myślę, że tak obejdziemy sobie tutaj. Dzięki temu mamy ogólnie odkrytą całą mapkę. Tak jest, cała mapka jest odkryta. I teraz musimy przejść sobie jakoś tak bardziej przez środek, bo tutaj znowu coś się, że tak powiem, świeci. Co tu mamy? Krypta starożytnych. Krypta starożytnych, ale... Hmm, dobrze, i teraz jest dylemat. Czy iść po prostu tam, czy iść tam? Może najpierw zrobimy tak, że pójdziemy sobie tam. Tu co jest? Tu jest teleport. Tak. Dobrze, więc w takim razie najpierw idziemy tu. Zbadajmy sobie to, to miejsce. To jest co? Mogi, mogiła wojownika. Ok, wejdźmy tutaj i sprawdźmy, co tutaj znajdziemy. Tu może być coś ciekawego. Trzęsienie ziemi. Są jakieś potworki.
To twój pechowy dzień, przyjacielu.
Oczywiście tarcza po prostu jest wyśmienita. Choć nie do końca. Pomocy, tłuką mnie niezmiernie. O Jezu, no troszkę mnie tu leją. Ale myślę, że damy, damy radę.
Coś z niego wypadło, co ciekawego. Niestety same, same śmieci. I tutaj mamy symbol honoru.
Wyjmij tę na i daj mi to na przykład.
Czyli pierwszą część tego, co mamy zdobyć, już zdobyłem. Jest symbol honoru. I teraz musimy przedostać się do drugiej krypty. Znaczy krypty. W drugie miejsce, które również odkryliśmy w lesie, po to, aby zdobyć
Alaryk twierdzi, że nasz lud może przetrwać nadchodzącą bitwę.
symbol światła. Okej, tak też zrobimy, moi drodzy.
Widziałem prawdę.
Drugi jest tutaj niedaleko. Mam nadzieję, że nic nam nie przeszkodzi.
Dlaczego kazał mi bronić symbolu honoru? Te pokraczne stwory mordują w lesie moich ludzi, a ja nie mogę nic zrobić.
Okej, wchodzimy tutaj. Wchodzimy tutaj. Cały czas, moi drodzy, mamy rozdział rozdział pierwszy, który jest naprawdę dosyć długi, jak sami widzicie, no bo to już jest bodajże czternasty bądź piętnasty odcinek, nawet nie wiem.
Niesamowite. Przypomina mi to dzieciństwo, kiedy razem z bratem do
Co za ulga, że jesteś
Straciłem właściwie rachubę z tymi odcinkami. Wybaczcie za te dwa odcinki wcześniejsze, które były dosyć takie krótkie. No ale to tak po prostu wyszło.
Masz już dość?
Najpierw myślę, że trzeba najpierw pozbyć się tych właśnie takich fioletowych. One plują kulami i wzywają cały czas nowych szkieletorów.
Nie jest.
Więc najpierw pozbędziemy się tych gnojków, ok. A później zajmiemy się szkieletorami samym sobie. Okay, tu jeszcze jest jakiś nawet koksik większy, a jest tu jeszcze gdzieś plujący. Momencik. No właśnie. Dobra, zabity. I teraz pozbywamy się reszty towarzystwa. Oczywiście zbieramy to, co, to, co wyrzuca z siebie. Tutaj również kolejna nowa rzecz, która właściwie tylko zwiększa nam e, tak naprawdę chyba siłę. Natomiast cała reszta jest w czarnej dupie, więc myślę, myślę, że z tego nie skorzystamy. Jest tam przejście gdzieś, ale tutaj również coś mamy, więc warto tutaj zajść.
Byliśmy tacy pewni, że uda nam się pokonać wszelkie pułapki, jakie starożytni
Kolejny audiolog. Skrzynia z jakimiś nowymi rzeczami. czterdzieści pięć. Weźmiemy. Zdecydowanie nam podnosi wszystko. Chociaż niekoniecznie, momencik. E, to nam powiększa, tak? To nam zwiększa tylko pancerz. To lepiej w sumie użyć tego. Otóż to. I jakaś nowa broń, której niestety nie mogę wykorzystać.
postawili na
Czy nasz towarzysz może wykorzystać? Nasz towarzysz nie może wykorzystać nic więcej.
rabusiów. Niestety zwłoki moich przyjaciół są dowodem naszej arogancji.
Ok, w takim razie teraz idziemy do góry. Idziemy tu, gdzie mamy iść.
Sam też niedługo umrę.
Chciwość doprowadziła nas do
Czyli, aha, właściwie tu zabieramy ten symbol światła.
Mogę to sobie zabrać, gdy już skończy
Ale mamy jeszcze te symbole na piedestałach. Boże, takie dziwna nazwa. To chyba wszystko, co możemy tutaj zrobić, więc musimy stąd po prostu spierdzielać. Tak też zrobimy. Tak też zrobimy. Dobrze, w takim bądź razie uciekajmy stąd. Eee, i, aha, mamy się wrócić dosyć spory kawałek, z tego co widzę. Okej, w każdym, no to w takim bądź razie wrócimy się. Jeżeli tak nakazuje nam gra, tak też zrobimy. Więc się wrócimy. Miejmy nadzieję, że jakiegoś większego oporu nie natrafimy na swojej drodze. Chociaż jakieś takie dziwne dźwięki słyszę. Albo mi się przynajmniej wydaje. W każdym, w każdym bądź razie e, zapylamy sobie tędy. Zatopiona świątynia. O! Jezus, ja się przestraszyłem. I teraz tak, tutaj dajemy pewnie jedną część. Tak jest. I tutaj dajemy drugą część. Zadanie wykonane. I teraz
Świątynia jest otwarta. Wejdź i pokonaj strażników, choć to moi bracia będą chcieli cię zabić.
kogoś tam musimy pokonać. Coś tam zrobić. Dobrze. Wchodzimy do tej świątyni. Zobaczmy, kogo tu będziemy mieć do pokonania. Wejdź do zatopionej świątyni. Przeszukaj zatopioną świątynię. W porządku. Przeszukamy. Widzę, że tutaj mamy już towarzystwo i są też te plujące gnoje, które moim zdaniem trzeba zabić. Jest tam też jakiś koksiu większy. Zobaczymy. Już podchodzi do mnie. Wow, wow, wow. Wziął wielki zamach. Zobaczmy, jak bije ten mój kompan. sto dwadzieścia. Nawet spoko. I widać też, że ogólnie on bardzo spowalnia naszych wrogów. To mi się podoba. O Jesus, jest tego więcej. No to już mi się średnio podoba.
Cierpliwości.
Ale okej, myślę, że dam radę jakoś. Jak on tam bije ich w pierdzie. Wow, wow, wow. Oni po prostu wybuchają z tego, co widzę. No, dlatego straciłem też troszkę życia.
Wykończyliśmy.
Okej, okay. Coś tam zabraliśmy. Znowu mamy kolejną nową rzecz, która w zamian do kupy dodaje nam pancerza, tak?
Hmm. To jest właśnie ciężki wybór. Czy to, czy to. Dobrze, trudno, najwyżej stracę. Ech.
Siłą dorównujesz naszym największym bohaterom.
Rozmawiamy z tym ziomkiem.
Jak myślisz, kim cię to czyni? Możesz wejść.
Otwieraj, ziomek, otwieraj. Tu pewnie znowu będzie bossowie na pewno będą. Co my tu mamy?
Dzielny bohater, tyle się nawojował.
Tak, na pewno, już, już to widzę.
Podziwiam twój upór.
Raczej prędzej ja ubiję wszystkie potworki, niż zginę. <laughs>
Córkę Adri? To bez znaczenia.
O!
Wkrótce matka i ja stanę.
Coś przyleciało. Jakieś mroczne zeloty.
Ta część miecza jest moja!
Nie. Żaden dla mnie przeciwnik.
Na myśli mówiąc, że matka podzieli mój los.
Ale co mam zrobić dalej? Zdobądź lśniący fragment miecza.
Kto wie.
Tylko że tu żadnego miecza nie ma. Chyba że teraz.
Bawi się z nami. Muszę.
No, zabieraj go. Zabraliśmy go.
To się zmieni.
Yy, bo nie, to raczej nie. To, to mi się po prostu nie przyda kompletnie. Wszystko raczej tutaj widzę na minusie. Co do naszego kompana jest wszystko wybrane. Ok.
Nasze dzieci rodzą się słabe.
Rozumiem, że to wszystko. Zabierz lśniący fragment miecza do nowego Tristram.
Demoniczna Neresa obiecała przywrócić im moc, ale zamiast tego przemieniła je i wysłała, aby walczyły przeciwko nam.
Aha, czy teraz musimy wrócić znowu do Tristramu? Tak też zrobimy.
Możemy zginąć, ale nie wcześniej niż odeślemy ją z powrotem do płonącego piekła.
Wróćmy się do Tristramu. Do Tristramu! Powrót do Tristramu. Wojownik wraca do Tristramu. Tylko że pytanie za sto baksów. Yy, potrzebuję mój teleport. Mój teleport jest tutaj. Świetnie. Yy, nowy Tristam, jak najbardziej. Jak najbardziej nowy Tristam. Kolejna część mieczyka została zdobyta. I oczywiście, tak jak mówiłem, cały czas mamy pierwszy rozdział. Ok, porozmawiałem z tym wujem.
Mamy drugi fragment miecza, ale Magda jest na tropie trzeciego. Pamiętam blask, mknący w kierunku.
Jedyną osadą rybacką w pobliżu jest
Teraz będziemy się dalej yy, dalej będziemy podróżować na pewno. Tylko teraz tak, moi drodzy, bo aha, trzeba tam iść, ok. Ale najpierw, to znaczy się nie, najpierw pójdziemy chyba i sprzedamy coś, bo mamy tyle, tyle gówna niepotrzebnego.
Mam trochę Mam dla ciebie dzisiaj parę rzeczy.
Sprzedaj. Yy, Nie potrzebuję tego, bo to jest naprawdę, wszystko to jest gówno. Rękawiczki, te, które wszystkie są na minusie, na pewno sprzedam. Na pewno to sprzedam. Na pewno to sprzedam. To na razie może zostawimy. Hełmy, które wszystkie też nic mi nie dają, sprzedajemy. Tu wszystko również. E, tarcze. Wszystkie może oprócz tej jednej zostawimy. E, buty. Wszystkie, wszystko mi daje minus. Tak samo tutaj właśnie minus. E, no, tu jest dosyć ciężki wybór. Ale dobra, wszystko, wszystko myślę, że wypierdolimy w piździe. Pozostawiamy tylko to, co jest nam potrzebne. Naprawimy to, co możemy. I teraz pytanie, co możemy kupić? Właściwie to nic ciekawego. Nic, tarcza jedynie, która dodaje zdecydowanie lepszy pancerz i życie. Hmm. Ciężki wybór. Naprawdę bardzo ciężki wybór, uwierzcie mi, że niełatwo jest dobrać coś odpowiedniego. Nawet, aha. Dobrze, to kupimy. A to, co obecnie mamy. Dobrze, tak. I teraz tak. Sprawdźmy, co nam to da. Zdecydowanie więcej lepszych rzeczy. Umiejętności przede wszystkim. Aha, tamto wszystko sprzedałem, tak? Tak. E, dobrze. Mm. Tu tego ziomka. Czy możemy coś u niego zrobić? Odzysk. Właściwie nie bardzo. Zbrojenie. Nie. Tutaj co mamy? Też nic ciekawego. Nie wiem właściwie, co u niego można robić tak naprawdę. Okej. Więc poczta. Nic ciekawego. Dobra. Tu jeszcze jest ten ziomek.
Mam bar... Lubię cię. Potrafisz docenić jakość moich towarów.
Tak.
Nie to co inni.
Co on tu ma? O, o, o. Chwila, chwila, chwila. Zdecydowanie kupujemy to. Tarczę. O kurwa. Ziomek. Dawaj, dawaj. Tu nic ciekawego. Hełmy. Nic, nic ciekawego tutaj. To zdecydowanie daje nam więcej. Kupimy. Rękawiczki nie, broń też nie, pierścienie też. Dobrze, i teraz o, zrobimy tak. Spodenki zakładamy lepsze.
O! No, moi drodzy, zdecydowanie teraz lepiej. Proszę bardzo. No, mój tank już robi się naprawdę dosyć lepszy. A myślę, że resztę tych moich rzeczy yy, w pizdu sprzedamy. Może poza tym. Natomiast tak. To do wyjebania. Yy, to też to wydupcenie. No, muszę przyznać, że to już robi się dużo ciekawiej. Ale teraz mam takie pytanie, jak mam przywołać kompana, towarzysze, towarzysz? E, ja bym chciał zmienić odpraw.
Niech fortuna ci sprzyja. A zatem
A oni tutaj są, okej.
złożyłem przysięgę. O, nasz
Templariusza sobie weźmiemy. Nic, nic tu ciekawego mu nie możemy dać. Sierżuje na wroga, zadając mu i ogłuszając wszystkich przeciwników w promieniu. Okej. Zadaje przeciwnikowi potężny cios. Hmm, hmm, hmm. Damy mu to.
przyjaciel na pewno by ci pomógł.
Dobra. Myślę, że będzie tak najlepiej. Moi drodzy, i bardzo wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka, ale myślę, że w tym momencie zakończymy.
Spojrzała.
I do usłyszenia następnym razem. Hejosik, trzymajcie się cieplutko. Hejo!